Dzień dobry Państwu, nazywam się Joanna Zawadzka, jestem radcą prawnym, menedżerem działu prawnego w Kancelarii Mentzen. Dzisiaj opowiem krótko o tym, jak nabywać nieruchomości rolne. Podstaw szukamy w ustawie o kształtowaniu ustroju rolnego. Z przepisów wnioskujemy, że nabywcą nieruchomości rolnych, gruntów rolnych może być wyłącznie rolnik indywidualny. Dodatkowo ustawodawca wskazuje na limit posiadanych przez takiego rolnika indywidualnego nieruchomości w postaci powierzchni nieprzekraczającej trzystu hektarów. Kimże jest ten rolnik indywidualny? Definicja ustawowa. Osoba fizyczna, która jest właścicielem, posiadaczem samoistnym, użytkownikiem wieczystym, dzierżawcą nieruchomości gruntów rolnych, których łączna powierzchnia nie przekracza wspomnianych przeze mnie trzystu hektarów. Dodatkowo rolnik indywidualny musi posiadać kwalifikacje rolnicze oraz zamieszkiwać w gminie przynajmniej przez pięć lat, w której znajduje się jedna z nieruchomości wchodząca w skład jego gospodarstwa rolnego, no i oczywiście w tym czasie prowadzić to gospodarstwo osobiście. To jest zasada, tak? Nieruchomości rolne nabywane są przez rolników indywidualnych. Skoro jest zasada, to oczywiście mamy wyjątki. Dzisiaj skupimy się na dwóch, w mojej ocenie, najistotniejszych z nich, z tych, tych, z którymi mamy do czynienia najczęściej. Załóżmy dwa scenariusze. Pierwszy, jesteśmy osobą fizyczną, nie mamy tutaj tej klasyfikacji rolnika indywidualnego i zamierzamy nabyć nieruchomość rolną, której powierzchnia jest mniejsza niż jeden hektar. I drugi scenariusz, jesteśmy osobą fizyczną, znowu nie mamy tutaj, nie spełniamy definicji rolnika indywidualnego i zamierzamy nabyć nieruchomość rolną, której powierzchnia zaczyna się od jednego hektara. Pierwszy ze scenariuszy, tak? Czyli nieruchomość do jednego hektara. Wśród tego wyjątku znajdziemy podstawową zasadę. Jeżeli mamy nieruchomość rolną, której powierzchnia nie przekracza trzech dziesiątych hektara, czyli trzydziestu arów, zasadniczo taką nieruchomość rolną może nabyć każdy bez żadnych ograniczeń czy wyjątków. Jeśli natomiast powierzchnia nieruchom-, nieruchomości rolnej, którą zamierzamy nabyć, ma więcej niż trzydzieści arów i ma nie więcej niż ten jeden hektar, nie osiąga tego jednego hektara, wtedy też nie mamy wielkich obostrzeń i nie należy martwić się nadmiernym formalizmem. Natomiast musimy wykonać pewne elementy, aby te nieruchomości nabyć skutecznie i w sposób ważny. Pamiętajmy zatem o tym, że w przypadku nieruchomości od trzydziestu arów do tego jednego hektara, zgodnie z przepisami prawo pierwokupu przysługuje tak zwanemu KOWR-owi. KOWR, czyli Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Jeżeli Nie mamy spełnionych przesłanek ustawowych, na przykład nie zamierzamy przekazać tej ziemi do kogoś z kręgu najbliższej rodziny, no to zasadniczo musimy pamiętać o tym, że KOWR-owi przysługuje prawo pierwszeństwa i może z niego skorzystać. Żeby z niego skorzystać, musi zostać odpowiednio poinformowany. KOWR ma przed zakupem nieruchomości rolnej, powinniśmy zawrzeć taką warunkową umowę sprzedaży. To jest bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ zasadniczo pamiętajmy o tym, że w przypadku nieruchomości nie ma czegoś takiego jak zbycie nieruchomości z zastrzeżeniem warunku czy terminu. Tutaj pojawia się taka warunkowa umowa sprzedaży, którą zawieramy u notariusza. Następnie informowany jest KOWR o tym, że taka umowa została zawarta i ma miesiąc na to, żeby skorzystać ze swojego prawa pierwokupu. Jeżeli nie skorzysta, dopełniamy dalszych formalności i nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy stali się właścicielami tych nieruchomości rolnych, których obszar mieści się w jednym hektarze i przekracza trzydzieści arów. Proszę o tym pamiętać, jeżeli formalności nie zostaną dochowane, nabycie takiego gruntu z pominięciem tej procedury będzie po prostu wiązało się z nieważnością danych czynności. Scenariusz drugi, o którym wspominałam, czyli sytuacja, w której jesteśmy osobą fizyczną, nie będącą jednocześnie rolnikiem indywidualnym i planujemy nabyć nieruchomość, której powierzchnia zaczyna się od tego jednego hektara. No i oczywiście więcej. Jest to najbardziej skomplikowane, skomplikowana procedura, z których tutaj dzisiaj sobie opowiadamy. Jeżeli chcemy coś takiego zrobić i nie spełniamy właśnie tych warunków rolnika indywidualnego, jednocześnie nie jesteśmy bliskimi dla zbywcy, tutaj niezbędna będzie zgoda KOWR-u wspomnianego już przeze mnie wcześniej. Ta zgoda wydawana jest w trybie decyzji administracyjnej, zatem mamy do przejścia całe postępowanie administracyjne. Zgoda jest ważna przez rok od czasu, kiedy staje się prawomocna, kiedy będzie wydana tutaj przez, przez KOWR. I celem uzyskania tej zgody mamy, tak jak wspomniałam, do przejścia procedurę administracyjną. Tę procedurę administracyjną rozpoczyna nam wniosek. Wniosek skierowany po prostu do KOWR-u. Mogą go złożyć określone w ustawie osoby. Najczęściej będzie to zbywca tej nieruchomości, on jest takim podstawowym podmiotem tutaj występującym, który wnioskuje najczęściej. Dodatkowo z wnioskiem może wystąpić po stronie nabywcy osoba, która posiada kwalifikacje rolnicze i zamierza po prostu utworzyć gospodarstwo rodzinne albo zamierza powiększyć swoje gospodarstwo rolne. Nadto będzie to inwestor, który realizuje inwestycje celu publicznego, a także uczelnia nabywająca nieruchomość rolną na potrzeby realizacji odpowiednich celów. W praktyce, tak jak wspomniałam, najczęściej z wnioskiem będzie występował zbywca. Wniosek nie jest sformalizowany, nie ma tutaj ustawowych czy tutaj wynikających z przepisów wzorów. Ważne, aby spełniał wszystkie elementy wymienione w ustawie i do takiego wniosku będziemy załączać, jeżeli składamy jako zbywca, między innymi oświadczenie o braku możliwości sprzedaży nieruchomości osobie, która jest rolnikiem indywidualnym oraz o ustalonej cenie tej sprzedaży tej, tej nieruchomości rolnej. Nabywca, który, jeżeli będziemy nabywcą, jako nabywca musimy zobligować się do tego, co do zasady, że będziemy prowadzić na tej nieruchomości działalność rolniczą przez określony czas. To są takie podstawy. Pamiętajmy natomiast o tym, że w przypadku, w którym chcemy nabyć nieruchomość rolną, nawet przekraczającą tej, ten jeden hektar, od osoby bliskiej, z, najbliż- z najbliższego kręgu rodzinnego, wtedy nie mamy tych ograniczeń, o których opowiadałam. Nie musimy czy to występować tutaj, z, z, martwić się o pierwszeństwo KOWR-u, czy o wydanie przez niego zgody. W związku z tym tak naprawdę no, nabywanie nawet dużych połaci tych nieruchomości rolnych od osób najbliższych jest często najlepszym i najskuteczniejszym, najmniej obciążonym formalnościami elementem związanym z nabywaniem nieruchomości rolnych. Tyle na dziś ode mnie. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.